Partnerem programu jest Mindspace.
Moim gościem jest dzisiaj gliniarz, który wygrał Taniec z Gwiazdami. Cześć Piotrze.
Cześć Kubo.
Aktor czy tancerz?
Ktoś mnie kiedyś nazwał tańczący aktor.
Tańczący aktor. O.
Tańczący aktor, no coś w tym jest, coś w tym jest rzeczywiście. W jakiś sposób tego tańca zasmakowałem.
Ale zasmakowałeś go dopiero tak naprawdę niedawno.
Tak, bo ja nie ukrywam, że jakby, no, rozmawiamy o programie Taniec z Gwiazdami, który udało mi się wygrać. Tak, nie ukrywam, że przed programem taniec był mi obcy, to znaczy taniec weselny jak najbardziej, ale taniec,
<laughs> Taki jak sobie tam wypiłeś.
tak, szarpaniec jak najbardziej, rzeczywiście się w nim odnajdowałem, ale taniec taki stricte techniczny i jeżeli chodzi o te style taneczne, nie, to abstrakcja.
<laughs> Ale w ogóle miałeś o tym jakieś pojęcie? Na zasadzie wiedziałeś w ogóle, co tańczysz, o tak?
To znaczy powiem tak, dużo osób mi zarzucało, że ja to niemożliwe, że wkręcam, że przed tańcem z gwiazdami musiałem tańczyć. Nie, od razu mówię, że nie tańczyłem. Poszedłem do szkoły tańca na 4 lekcje, ale poszedłem do takiej grupy otwartej.
Już przed programem.
Przed programem, tak, ale dosłownie byłem na 4 lekcjach, więc jeżeli ktoś od podstaw poszedł do szkoły tańca na 4 lekcje, to wie, w jakim tempie to się wszystko rozwija.
Mhm.
Ja doszedłem do wniosku po 4 lekcjach, że ja nie mam tak dużo czasu. Ja muszę stawiać bardzo duże kroki, żeby się przygotować. I wtedy wpadłem na genialny pomysł, który rzeczywiście w jakiś sposób zadziałał.
To znaczy?
YouTube jest skarbnicą wiedzy. YouTube jest skarbnicą wiedzy. Na przykład, kurczę, ja miałem w tańcach latynoamerykańskich ważne są te biodra, żeby je rozruszać.
Mhm.
Mówię, kurczę, jak zrobić tą tak zwaną ósemkę biodrami, na której później zauważyłem, że wszystko się opiera. YouTube, jak zrobić ósemkę? I tam to jest wszystko łopatologicznie pokazane, rozebrane. I ja tak przy lustrze, przy lustrze, kurczę, patrzę jakoś tak pokracznie, ale zaczyna mi to wychodzić. Więc jakby do programu wszedłem z taką bazą, którą sam sobie wypracowałem. Na podstawie tego YouTube'a, na podstawie właśnie tych filmików, które oglądałem. Nic związanego z tańcem, że nie wiem, mamy jakąś klasę B, że ja musiałem w jakichś turniejach tańczyć. Absolutnie. I to jest moja cała tajemnica. Ale jakby w żaden sposób tutaj swojej konkurencji nie oszukałem, bo no ja dostałem informację, że biorę udział w Tańcu z Gwiazdami, tak jak inni w tym samym czasie mniej więcej, więc każdy miał ten sam start, więc jeden być może, tak, jeden być może poszedł do szkoły tańca, drugi wziął lekcje indywidualne, ja poszedłem do tej szkoły tańca, ale po 4 lekcjach doszedłem do wniosku, że to jest dla mnie za wolno, więc odpaliłem sobie YouTube'a.
Ten sam czas na przygotowanie generalnie.
I później tłumaczyłem też swoim oponentom w programie, że dalej mogą pewne rzeczy złapać z tego YouTube'a. No później się okazało, że miałem takie nieprofesjonalne te swoje takie już ruchy, bo jednak jeżeli nawet ten YouTube, ale jeżeli nie mam nad sobą tego bata trenerskiego, no to pewne rzeczy robię za mocno.
Tak, ktoś to skoryguje, tak, i zobaczy, czy po prostu, czy to jest tak, jak powinno być.
Tak, no ale umówmy się, to nie jest też program o, mimo że to jest taniec z gwiazdami, to nie jest też do końca program o tańcu, to jest program o sympatii, o takim, kurczę, lekkim podejściu, więc jakby no gdyby jurorzy mieli nas oceniać tak od dechy do dechy pod kątem technicznym, no to w skali od 1 do 10 może zdobywalibyśmy po jednym punkcie, maksymalnie 2, więc to jest takie z przymrużeniem oka. No ja nigdy nie będę zawodowym tancerzem, bo też jakby do tego nie pretenduję, bo tak, nie ćwiczę.
Nie ćwiczysz teraz, nie?
Ja do wszystkiego podchodzę zadaniowo. Jeżeli, okej, pojawił się taniec z gwiazdami, no to dobrze, skupiamy się na tańcu. Taniec z gwiazdami odszedł, nie mam z tym już jakby i nie mam takiego flow do tego. Zresztą to też była troszeczkę kość niezgody z moją obecną narzeczoną, wtedy jeszcze była moją dziewczyną, bo ja jestem w stanie ją zrozumieć. No, w pewnych sytuacjach dochodziło między nami do jakichś tam spięć, no, takich może nawet bym powiedział sytuacji zazdrości bardziej z jej strony niż z mojej, bo wiesz, Kuba, idziesz na salę, na co dzień po kilka godzin przebywasz z tancerką, która, wiesz, tancerki zazwyczaj są atrakcyjnymi kobietami, tak? Te ciała wyćwiczone, no Hania, nie ukrywam, jest atrakcyjną kobietą, więc i teraz tak, dotykacie się, tańczycie, przytulacie, w sensie wszystko w ramach treningu, no bo na tym opiera się taniec, ma między wami być jakaś chemia, emocje, więc z drugiej strony, drugiej połówce mogą pewne rzeczy przeszkadzać, więc jeżeli przeszedłem przez program, zrobiłem to czysto zawodowo, udało mi się wygrać, dzięki Bogu, więc skończyłem tę przygodę najlepiej jak mogłem, to nie widzę sensu, żeby iść w to dalej, bo tak jak mówię, i zawodowcem nie będę i może nie poczułem aż takiego konika, żeby teraz to, nie wiem, kontynuować.
Oczywiście.
A jeżeli miałbym chodzić teraz na prywatne lekcje i znowu jakby wystawiać relację moją i mojej narzeczonej, już teraz narzeczonej, na jakąś tam, tak, dodatkowy stres i zazdrość, to nie widzę w tym sensu.
Dodatkowy stres. A w ogóle, czy taniec z gwiazdami był dla ciebie jakoś taką, nie wiem, pojawiły się jakieś nowe propozycje? Bo to medialnie, wiesz, było głośno o tym, nie?
Tak. Ja nie ukrywam, że ten Taniec z Gwiazdami to jest taki, to w moim odczuciu, to jest najpopularniejszy program rozrywkowy w Polsce, legendarny. Wcześniej był w TVN-ie, teraz jest w Polsacie. Czy dalej będzie w Polsacie? Zobaczymy. Nie wiadomo, jak nowemu dyrektorowi ten format, na ile przypadł do gustu. Kiedyś w poprzedniej stacji z niego zrezygnował, więc być może W tej stacji też nie pokłada w nim jakiejś nadziei, więc w każdym razie no rzeczywiście to była taka bomba marketingowa i te moje notowania na rynku rzeczywiście wzrosły, bo do tej pory to ja byłem sobie tam jakimś tam pseudo-aktorzyną z serialu paradokumentalnego, a te seriale po prostu, no wiemy, jakie jest do nich podejście, tak? To takie ten, to takie ten, tylko później się okazuje, że taki serial...
No takie podejście, że wiesz, że jednak takie programy ogląda bardzo dużo ludzi też.
Dokładnie, dokładnie.
To nie jest, to jest...
Później się okazuje, że jesteśmy w topie, nie chwaląc się od dłuższego czasu i okazuje się, że zarabiamy na stację bardzo dużo pieniędzy, tak? Więc często nawet się mówi, że te seriale paradokumentalne zarabiają na te seriale premium, tak? Które kosztują bardzo dużo, a niekoniecznie są wymierne do tego, co trzeba w nie zainwestować. W każdym razie, wracając do tematu, rzeczywiście po tym tańcu z gwiazdami, no ruszyło mi się, tak? Nie mogę też powiedzieć, że nie wiadomo jak ruszyło, ale dostałem pewne instrumenty, po prostu pewne narzędzia, które w jakimś stopniu wykorzystałem i staram się dalej wykorzystać, tak?
Mhm.
To nie jest też tak, ja wiedziałem, że wygrana dla wygranej będzie tylko wygraną dla wygranej, okej, gdzieś tam coś tam, ale później się zaczęła taka mordercza praca, żeby się przebijać. To jest taka branża, w której...
Które chyba trzeba non stop się przebijać trochę, nie?
Ale non stop się trzeba przebijać i też nie można za długo skupiać się na porażkach, bo tych porażek jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i...
No właśnie, a u ciebie tych porażek, zanim w ogóle właśnie, zanim to wszystko się jeszcze zaczęło, już jakby wracając jeszcze trochę wcześniej, przed Tańcem z Gwiazdami i tak jak mówisz tutaj serial Gliniarze, to jak to u ciebie wyglądało? Jakie były te początki właśnie?
Nie, bardzo ciężkie były te początki, bardzo ciężkie były te początki, no zderzenia ze ścianą, zderzenia ze ścianą. To też nie jest tak, że wychodzisz ze szkoły, ale musisz się oswoić też z tym takim warsztatem aktorskim na planie, jeżeli akurat masz ten... Ja też nie skończyłem państwowej szkoły, tylko skończyłem prywatną, co mi jeszcze spowodowało, że te ściany nie ustąpiły, więc ja musiałem dalej, dalej się przebijać, no bo okej, ja wychodzę z założenia, że i w szkole prywatnej, i w szkole państwowej, jeżeli ktoś chce, to może zdobyć warsztat i nie musi go zdobyć. W każdym razie, no tak, no ale jednak te państwowe szkoły są jakby na rynku bardziej honorowane, no bardziej, no to jest przepaść, tak, państwowa, prywatna.
No, wielu aktorów też jest w ogóle bez szkoły i to też
Więc trzeba było dalej, dalej, dalej się przebijać, udowadniać coś. I to się kończyło porażka, coś tam drobnego wyszło, później znowu zejście na ziemię.
nie miałeś dość już w jakimś momencie powiedzieć, a to nie jest mój czas, nie jest mój moment.
Miałem dość. Tak, ja doszedłem w pewnym momencie sobie mówię, kurczę chłopie, lata lecą, może ty się do tego nie nadajesz, tak?
Może to nie jest coś dla ciebie, może gdzieś tam coś sobie, brzydko mówiąc, uwaliłeś w tej swojej głowie, może pasowałoby iść inną drogą, no, zejść na tą ziemię. Tym bardziej, że dużo osób mi mówiło, człowieku, kurde, ty z małej miejscowości, nie ma najmniejszych szans, że...
No właśnie, tu jeszcze jest ten kompleks takiej miejscowości, nie? Że mała miejscowość, ciężko się przebić.
No dokładnie, ja też z takiej rodziny, powiedzmy, nie będę tu się zagłębiał, bo dzisiaj jest wszystko okej naprawdę, ale na pewnym etapie ta rodzina była dysfunkcyjna, więc ja też mam, kurczę, jakieś tam traumy z dzieciństwa, które w dużym stopniu przeszkadzały mi w tej mojej pracy. Wiesz, aktor musi być taki dumny, wręcz pyszny. On na każdym kroku musi być przekonany o swojej takiej fajności, że tak się wyrażę, bo może to z zewnątrz jest troszeczkę takie niezdrowe, ale ten aktor ma łatwiej, bo on na każdym kroku ma wysokie poczucie własnej wartości. Więc jakby nie, to ja jestem najlepszy. Ja. I to w wielu przypadkach później się przekłada, że rzeczywiście tą pewnością siebie wygrywa. Ja poprzez swoje doświadczenia z dzieciństwa no nie miałem tej pewności siebie. Wręcz byłem taki, kurczę, że zawsze
A to wyrobiłeś sobie ją w szkole, czy w sensie szkole aktorskiej, czy to właśnie przyszło dopiero...
to życie wiesz, pewne rzeczy, ja cały czas, kurczę, nie wiem, niżej siebie stawiałem od innych, dużo niżej, dużo niżej, cały czas może siebie niżej, ale też osoby, które nie powinienem, stawiałem wyżej od siebie. I to było takie, kurczę, niezdrowe i w pewnym stopniu tych rzeczy się teraz wyzbyłem. Ale te takie doświadczenia, wiesz, tutaj taki przykład. Cezarego Pazurę, który jest legendą polskiego kina. Jeżeli zapytałbyś go, czy zagrałby w serialu Gliniarze, to by powiedział nie, to nie jest mój poziom. I jeżeli byś go zapytał, czy według ciebie ten chłopak coś osiągnął, że gra w serialu Gliniarze, to on by ci powiedział nie. Tylko ja mówię, każdy ma swój Monteverest.
Tak.
Każdy ma swój Monteverest, każdy z innego punktu startuje. To, co dla mnie jest, wiedząc, co w życiu przeszedłem i dokąd sam doszedłem bez żadnych znajomości, to, co dla mnie jest jakimś tam Monteverestem i powodem do tego, żeby być z siebie dumnym, dla kogoś może być niczym.
Dla kogoś innego będzie tylko początkiem jakiejś tam malutkiej góry, nie?
Dokładnie. Ten chłopak przecież nic nie osiągnął. I na przykład taka sama sytuacja była, no tutaj to temat rzeka, bo tam rzeczywiście było dużo niejasności, ale z Natalią Janoszek, z którą ja się znam, Krzysiu Stanowski jej zarzucił, że sobie tą karierę wymyśliła. Rzeczywiście tam było w tym materiale dużo rzeczy, raczej 90% rzeczy wskazywało, że rzeczywiście ona w wielu przypadkach skłamała. Jest mi bardzo przykro, bo też na pewnym etapie w jakimś stopniu byłem z nią blisko jako znajomy ze znajomym, a też później jak obejrzałem ten dokument, ja mówię, kurczę, przecież ta dziewczyna to samo mi mówiła, tak? I to zrobiło mi się przykro. W każdym razie, jeżeli wyszła ta afera, Z nią. To ona powinna to uciąć i powiedzieć tak: panie Krzysztofie, być może dla pana nie osiągnęłam nic. Być może to, co dla pana osiągnęłam, że to jest po prostu taki pyłek, tak.
To jest taka mikroskala, tak? Mhm.
I ma pan prawo, jest pan widzem, patrzy pan przez pryzmat swoich osiągnięć, które na tym podwórku dziennikarskim są bardzo duże. I tak powinna uciąć. Więc ja w swoim mniemaniu, tak jakbym był nią, to bym powiedział, ja w swoim mniemaniu uważam, że dużo osiągnąłem, bo to było poparte swoimi przeżyciami z dzieciństwa, swoimi takimi przebijaniem własnych barier, tych własnych słabości, więc to, że jestem tu, to jest tylko i wyłącznie wynik mojej ciężkiej pracy. Pan może to uważać za nic, ale ja uważam, że to jest coś. Ma pan do tego prawo i na tym by się temat uciął. Po co tu iść w jakąś batalię?
<clears throat> No to może, wiesz co, to może było też trochę jeszcze, też trochę inaczej w tym sensie, że ona pewne rzeczy też wyolbrzymiała, można powiedzieć, tak? Że to, no, że to jest, że to jest.
Nie, no ona tam dużo, kurczę, nakłamała. No ona nakłamała, nakłamała, no niestety, ale to też jest, z jednej strony to też nauczka, ale i przestroga, że no nie da się też zbudować. To pokazuje też, że Bóg może nie rychliwy, ale sprawiedliwy, że no na tym kłamstwie, jeżeli coś jest zbudowane, to działa przez chwilę, a później już to upada, nie? To jest taki dom zbudowany na piasku.
Ja Natalię miałem też okazję poznać akurat i gdzieś tam mieliśmy okazję porozmawiać już jakiś czas temu. I też w momencie, kiedy ona mi opowiadała po prostu o tym Bollywood, o tym, co ona tam robiła i tak dalej, no to dla mnie było wielkie wow, tak?
No.
Tylko że no ja jakby nie zgłębiałem się dalej, nie weryfikowałem pewnych rzeczy.
Mnie się po prostu wydaje, że ona w pewnym momencie sama w to wszystko w jakimś stopniu uwierzyła i jak ktoś uwierzy w tą taką swoją boskość, tak? Wkręcam, wkręcam, ale to działa, idę w to dalej, idę w to dalej. Nie, ja bym z tego schodził, schodził. Jeżeli wiem, że to jest zbudowane na piasku, schodzę z tego. Buduję sobie już tą karierę w Polsce, zapominamy o Bollywood.
I no.
Daj przykład.
Tak, tak.
Zobacz, Kuba, podobna sytuacja jest teraz, głośny temat z influencerami, tak?
Influencer.
Oni tak dobitnie, wiesz, jakby to też pokazuje taką naszą ułomność, jeżeli chodzi o jak prymitywne rzeczy są w stanie sprzedać się w tak dużym zasięgu, typu, nie wiem, freak fighty, o których na przykład generalnie, ale dobra, dokończymy o tych youtuberach, o tej aferze pedofilskiej. Chłopaczek sobie gra w gry, komentuje gry, później okazuje się, że obserwuje go 5 milionów ludzi. 5 milionów ludzi.
Co on sobie myśli, nie?
Co on sobie myśli, nie? I teraz tak, jeżeli to też jest podszyte jakimś takim jego chytrym zamiarem, bo wszystko wskazuje na to, że to był chytry zamiar, żeby gdzieś tam wokół tych dzieci się kręcić, stworzył gigantyczny zasięg wokół siebie, media to podłapały, bo dzisiaj na przykład Co mnie przeraża, że firmy łapią się na zasięgi, które na przykład jeżeli chodzi o Instagram, są w dużej mierze sztucznie pompowane, bo ktoś sobie wykupił, bo ktoś tam, później się okazuje, ja ostatnio dorwałem taki program, znaczy nie ja dorwałem, moja znajoma dorwała, w każdym razie razem tam sprawdzaliśmy. Okazało się, że te takie potężne konta na Instagramie, tak jak było w przypadku Natalii, są napompowane w 80%. A firma później patrzy, ale ja chcę z nim współpracować, bo on ma 200 tysięcy, a ty tylko masz 70.
Tak.
A okazuje się, że własnymi siłami nie miałby, kurde, 50.
No.
I to jest przykre, tak? Ja mówię, internet to jest bardzo fajne narzędzie, jeżeli jest wykorzystywane w fajny sposób. I taki youtuber uwierzył w taką swoją, nie wiem, czy to słowo wejdzie, zajebistość.
Wejdzie.
Wejdzie, <laughs> przepraszam, od razu, w tą swoją zajebistość. To było poparte jeszcze zasięgami, tym, że jego content opierał się na tym, że tworzy coś dla dzieci i koleś zaczął to wykorzystywać, tak?
No, pojawiły się propozycje typu właśnie freak fighty, pieniądze, a co tym idzie właśnie duże pieniądze i tak jak mówisz, ta zajebistość wzrasta do takiego stopnia, że
Tak. Tak, więc jeżeli ktoś uwierzy i na przykład wiara, o, ja jestem osobą wierzącą, ale też nie chcę robić z siebie świętego, bo jestem osobą wierzącą, ale ułomną, w sensie taką, to nie jest tak, jestem grzesznym człowiekiem, mam tego świadomość, tylko że zawsze, kurde, staram się, upadam, ale staram się podnosić, wyciągać wnioski, chwytam za ten różaniec, tak, nie wstydzę się tego i to mi daje taki kręgosłup moralny. A jeżeli nie ma tego kręgosłupa moralnego, jeżeli damy, pozwolimy, żeby te zło weszło do naszego życia, no to później są takie dziwne sytuacje.
ty myślisz, że teraz to, co się wydarzyło, że to będzie taki przełom i tak jak mówisz, te firmy, te jakby ci ludzie tacy postronni trochę to ukrócą, czy to raczej będzie dalej sobie szło w taki, wiesz, bo to już doszło to już jakaś taka skala, wiesz, narosła tego, nie?
Mhm.
Bo tych pato influencerów, jak to się tam nazywa,
Płata influencerów. No, wydaje mi się, że nie. I to jest kolejna, kurczę, ułomność tej całej sytuacji, że tak, tak, dokładnie, że to przez chwilę, okej, tam będziemy się bili w pierś, jak to, jak to, jak to, zostaną rozliczone, oby zostały rozliczone osoby, które będą rozliczone, które powinny być rozliczone, ale w ich miejsce wejdzie ktoś inny, ktoś stworzy wokół siebie jakąś legendę, taką jak Natalia, czy taką, wiesz, że ma zasięg, że ma content, że dociera do milionów ludzi i te firmy dalej będą się na to nabierały i to sytuacja się nie rozwiąże, bo to trzeba by było rozliczyć na przykład, to tak jak w polityce, no, żeby było dobrze, tak naprawdę dobrze, to trzeba do zera wyciąć to, co było i wsadzić nowych ludzi z nowymi pomysłami, ale w żaden sposób nie związanymi ze starą gwardią.
że materiał przeszedł, tak, materiał był i za chwilę wrócimy znowu do takiej codzienności.
Tak samo było w internecie.
Później się okaże, że ten ma na tego to, ten ma na tego to, będą się bronili, tutaj oczyszczone, karawana jedzie dalej, tak? Psy szczekają, karawana jedzie dalej, tak jak w tych freak fightach. Ja nie ukrywam, gdybym dostał propozycję, nie, miałem gdzieś tam jakąś taką, ale później okazało się, że ten zawodnik, z którym, tylko może nie w tym fejmie najsłynniejszym, tylko w innej, tam coś tam się mówiło, ciężko mi powiedzieć, może też nie chcę tu skłamać, no nie była to, byłem rozważany, ktoś tam chciał ze mną walczyć i ja też całe życie trenowałem sport, więc gdybym dostał propozycję, pewnie bym tam poszedł, ale ja nie jestem hipokrytą.
No właśnie, miałeś jakąś propozycję z freak fightów?
To jest czysty skok na kasę. Bo ja bym do tego podszedł jako sportowiec, tak jak i podszedłem do Tańca z Gwiazdami.
Zadaniowo.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Przygotowałbyś się po prostu do tej walki i
Mnie najbardziej przeraża, a to niestety decyduje o tym, czy ktoś jest, czy go nie ma. Ten taki wulgarny język, te aferki. W pewnym momencie, tak,
one nakręcają całą publikę, wiesz, oglądalność.
w pewnym momencie człowiek łapie się, że kurczę, bardziej niż sama walka, to interesują go konferencje, tak? Jak ci ludzie się wyzywają. Później się okazuje, że tacy ludzie, którzy sobą nie reprezentują nic, jeżeli chodzi o inteligencję i o swoje osiągnięcia życiowe, nie reprezentują sobą nic, zarabiają gigantyczne pieniądze, tak?
Byłbyś w stanie właśnie się tak przełamać i zrobić takie, bo to jest show, nie? Nie ukrywajmy, to też jest show.
Mhm.
Byłbyś w stanie właśnie do tego stopnia się gdzieś tam, nie wiem, czy sprzedać, bo to może jest takie mocne słowo, ale
Nie, wiesz co, Kuba, ja też jestem trochę cholerykiem. Nie ukrywam, to też nie jest tak, że jestem taki idealny, nieskazitelny chłopak.
czyli u ciebie te emocje mogły być naturalne.
Dokładnie. Tu się boję.
W końcu grasz gliniarza.
No, gram gliniarza, ale to też, ja też nie chcę z siebie robić kogoś świętego. Mówię, trzymam, chwytam za różaniec, bo to daje mi kręgosłup moralny, daje mi siłę, daje mi oparcie, taką nadzieję. Ale to nie jest tak, że jestem nieskazitelny. Ja jestem i cholerykiem i moja kobieta by mogła powiedzieć o tym. Ona też nie ma ze mną lekkiego życia. Tu się odpalę za jakąś głupią rzecz. Ktoś sobie patrzy, o Piotruś, miły, uśmiechnięty, dobry chłopak. Tak, no. Ale jak gasną światła i kurczę, trzeba by było... Kiedyś taka dziewczyna powiedziała mi, o ja bym chciała z tobą być. Nie, nie chciałabyś mi. Uwierz mi, nie chciała. Ty widzisz tylko to, co widzą wszyscy. Pogadaj z moją kobietą. Okej, to nie jest tak, że nie chciałbym z siebie zrobić tyrana, ale to też nie jest tak, że ja jestem taki nieskazitelny. Ja jestem cholerykiem, więc wracając do twojego pytania, u mnie pewne rzeczy by wyszły automatycznie. I to by było widać, że to jest prawdziwe.
Że to są prawdziwe emocje, że się
Na pewno nie próbował. Ja bym podszedł sportowo, że rzeczywiście chciałbym się do tej walki przygotować, no bo to jest walka. Czy dostaję słabszego oponenta, czy dostaję mocniejszego oponenta, tego nie wiem, bo jeżeli ja wychodzę gdzieś pierwszy raz, to ja nie wiem, jak mój organizm zareaguje. Ja kiedyś trenowałem boks i to, co ci wychodzi na treningu, później dochodzi adrenalina w walce, dochodzi, ojej, tlenem musisz, tak jak ktoś mówi, o tlenu mu zabrakło, zabrakło, no bo tym tlenem musisz sobie dysponować.
jest zupełnie inaczej, nie? 2-3 rundy i jesteś, wiesz, jesteś jak nie.
No, jak wytrzymasz dwie, a nieraz wychodzisz, kurde, jeszcze nie zacząłeś walczyć, a już masz, kurde, deficyt tlenowy, więc ja to jak najbardziej rozumiem.
Przygotowałbym się czysto sportowo, a czy bym się odpalił, czy bym się nie odpalił, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie, no, moją takim miejscem, matką, jeżeli chodzi o pracę, jest telewizja. No, tutaj w tym przypadku telewizja Polsat, więc też nie chciałbym, ja bym musiał się zapytać też o zgodę, nie ukrywam. I jakbym dostał odmowę, to bym pokornie się z tym zgodził, bo wiesz, ja w swoim projekcie jestem 6 lat, więc od 6 lat daje mi utrzymanie, tak? No, wszystko wskazuje.
No, widzisz też jakby to jest jakaś taka ścieżka, którą podążasz i to jest ścieżka, którą prawdopodobnie chcesz podążać.
Dokładnie. Może to nie jest jakieś takie skoki, wiesz, ale cały czas konsekwentnie, powolutku, powolutku, powolutku idę sobie w górę. W każdym razie każdy krok jest zbudowany na takim solidnym fundamencie.
Tak, a tu masz jeden strzał de facto, idziesz na jedną, czy tam dwie, czy trzy walki.
Tak, no jeżeli bym na przykład, przepraszam, jeżeli by się okazało, że tam zawalczyłbym, a miałbym kosztem tego, że straciłbym pracę tutaj w telewizji, to bym się nie zgodził, no.
No to jest dla mnie oczywiste.
Tam się nie zgodził. Ja teraz wiesz, widzę dużo, dużo z tych chłopaków, którzy walczą w tych federacjach, oni grali też u nas w gliniarzach, tak? Więc ja ich znam prywatnie, ja widzę, że to jest takie, że zrobiło się aferki dymy, aferki dymy i oni wszyscy poddymiają tak sztucznie.
Tak, bo oni to nawet nieraz jest gdzieś tam pokazane, że wiesz, że tutaj przed walką, wiesz, jest właśnie na konferencji to mocno pompowane, potem po walce, wiesz, piony zbijają, jest wszystko okej.
No. No. Tak.
Znaczy, to jest też, to też są też emocje, nie? Bo czasem tak po prostu jest i tak samo jest przecież w boksie i tak samo jest w każdym innym sporcie, nie?
Tak, tak, tak.
Do jakiegoś momentu.
Aczkolwiek no, są afery, które rzeczywiście widać, że między tymi ludźmi jest nienawiść.
Tak, no to też prawda.
A są sytuacje, gdzie widać, że oni tak próbują, tak będą się wyzywali, nawet jeden drugiego prowokuje. No tak, no powiedz coś, sprowokuj mnie, żebym poczuł do ciebie złość, no ja czegoś takiego nie chcę.
Tak, na siłę takie robione. No.
A niestety taki produkt się tam nie sprzedaje. Chociaż wiesz, jakby w Tańcu z Gwiazdami też było tak, że szukali historii. Szukali historii. W pewnym momencie gdzieś też tam doszły do mnie słuchy, Piotrek, bo ty dla widza możesz okazać się nudny, no bo i dobrze tańczysz, jesteś poukładany.
Nie ma żadnych kontrowersji wokół ciebie.
Tak, a ja mówię, wiesz, ale jestem sobą, no. Jeżeli widz mnie kupi takiego, jakim jestem, okej, a jeżeli odpadnę, no nie będę na siłę wymyślał sobie historii, których nie przeżyłem, albo zachowywał się w taki sposób, żeby to kłamstwo szybko wyjdzie, tak?
To ta nienaturalność też taka, nie?
I mówię, nie, nie chcę, no albo jestem sobą, albo nie jestem sobą, więc wracając do twojego pytania, jeżeli bym tam poszedł, to rzeczywiście bym był sobą. Tylko mówię, moja też natura, o której dużo osób nie wie, no bo wiesz, to tak jak popatrzysz, no ktoś popatrzy, nie no, uśmiechnięty chłopak, tak, tutaj <laughs> przyszedłem, jak to jest porządny chłopak, jak on może iść i się kłócić ze swoją kobietą, albo nie wiem, krzyczeć na nią taka, no a uwierzcie mi, że mam takie napady choleryczne, z którymi też walczę, ale one po prostu jest taki impuls, no, każdy ma swoje słabości.
No życie, no to